Blisko 2 lata temu wypowiedziałem następujące słowa. Na podkładce Razer Goliathus, która jest już trochę brudna i trzeba będzie kupić jakąś nową, pewnie od SteelSeries.
I po tych 2 latach pora na zmianę podkładki. Tutaj mam SteelSeries QcK Pro Gaming. Oczywiście jest to najzwyklejsza podkładka od SteelSeries, żadne grafiki związane z grami czy jakieś ulepszenia, które pomogą mi grać lepiej w Battlefielda 4, gdybym tylko, tylko w niego grał. Jako że to najzwyklejsza podkładka od SteelSeries, to jej wymiary to 32 na 27 cm. Wow. W środku pudełka nie ma już nic i... O, jest naklejka SteelSeries. Wow. Okej, tak prezentuje się podkładka, jest cała czarna i w lewym dolnym rogu mamy oczywiście logo SteelSeries, żeby pokazywać wszystkim, hej, mam podkładkę od SteelSeries. I dla porównania tak wygląda moja wcześniejsza podkładka Razer Goliathus, jak można zobaczyć, jest już strasznie zajechana. Podobno da się jeszcze ją wyczyścić, zakład, że nie. A tak wygląda nowa podkładka od SteelSeries. Jeśli chodzi o wymiary, to podkładka od SteelSeries jest trochę cieńsza, lżejsza i trochę mniejsza. Okej, myślę, że teraz można zobaczyć to idealnie, że między tymi podkładkami jest drobna różnica, jeśli chodzi o rozmiary. Tak więc to był unboxing podkładki SteelSeries QcK. Jeśli podobał się tobie ten film, nie zapomnij kliknąć kciuka w górę, a także zasubskrybować mojego kanału.